Karta na dziś. Trójka kielichów. Trójka kielichów, trzy szopy pracze zapraszają nas do wspólnej zabawy, wspólnego świętowania, celebrowania. To jest karta, która mówi właśnie o takiej wspólnej radości, wspólnym świętowaniu, ale też o byciu razem, robieniu coś dla siebie, robieniu czegoś razem, współdziałaniu, współpracy. Więc to jest, to jest taka energia dzisiejszego dnia, trochę przeciwstawna do jedynki, która jest wibracją dzisiejszego dnia, bo jedynka lubi sama. <laughs> Rzadko jedynki lubią, kiedy ktoś im pomaga. A tutaj ta trójka kielichów zaprasza Cię do tego właśnie, żebyś spojrzała na to, czy to, że robisz sama, na pewno Ci służy. Bo nie ma nic złego, żeby robić coś samemu, samej, ale ta karta zaprasza do tego, żeby się z jednej strony dzielić radością, ale z drugiej strony dzielić się też pracą. Tak bardzo mi się kojarzy też ta karta na przykład ze wspólnym gotowaniem. Każdy coś robi, tu ktoś pokroi, tu coś zamiesza, tu ktoś tak i wychodzi nam razem coś wspólnego, czym później też możemy się razem cieszyć. I to jest taka energia, taka karta, która właśnie zaprasza do tego, żeby działać razem. I te szopy pracze, które są na tej karcie, też są takimi zwierzętami, które bardzo dobrze potrafią współpracować, robić razem też różne demolki. Też może być w tym taka energia, ale właśnie dzisiaj ta karta zaprasza Cię, żeby poszukać, rozejrzeć się wokół siebie, kogo możesz zaprosić do współpracy, do tego, żeby zrobić coś razem. Nie żeby ktoś Ci pomógł, bo to nie do końca jest ta energia, ale żeby zrobić coś razem. Gdzie możesz się podzielić z kimś tym, co masz Ty do zrobienia, albo wziąć na siebie część tego, co ktoś ma do zrobienia, zrobić to razem, a później razem świętować, bawić się, cieszyć się, dzielić się radością. Taka karta bardzo, bardzo radosna, bardzo pozytywna. Trochę też zapowiadająca niedługie wiosenno-letnie <laughs> siesty. To jest właśnie taka też energia tej karty, takiego letniego, wspólnego dnia. Na dziś to tyle. Daj znać, jak ta karta z Tobą zarezonowała. I na dziś to wszystko. Pa, pa.